Technologia HIFU, czyli ultradźwiękowa, nie służy dokładnie do poprawy napięcia skóry. Poprawa napięcia skóry jest efektem ubocznym tego zabiegu. Cała idea deponowania ultradźwięków polega na tym, że działamy nie tylko w skórze właściwej, ale działamy głębiej. I po to jest wbudowany USG do Ulthery, żebym ja widziała dokładnie, no bo wiadomo, inaczej na innej głębokości jest powięź SMAS u mnie, inaczej u pani, która ma 60 lat i trochę nadwagi, inaczej u pana, który bardzo dużo ćwiczy i ma bardzo niski poziom tkanki tłuszczowej. I po to jest USG, żebym ja dokładnie potrafiła ocenić, gdzie działam daną głowicą, bo Ulthera ma głowice, które penetrują na różną głębokość.